Jeleń wpada na drogę, a auto wypada z drogi prosto na dach. Nagranie z wypadku w województwie łódzkim dostaliśmy na Kontakt dwadzieścia cztery i mrozi ono krew w żyłach. Policja musi teraz sprawdzić, czy jeleń uciekał przed zorganizowanym niedaleko polowaniem. Dariusz Łapiński.
Prosta droga, dobra widoczność w trakcie dnia i sytuacja, której w żaden sposób nie dało się przewidzieć. W różnych miejscach przez drogę przebiegają trzy jelenie. W jednego z nich uderza samochód, którym jadą pani Ewa z teściową.
Ja go już praktycznie zobaczyłam przed samą maską, tak? Nie miałam opcji żadnego zahamowania ani jakiegokolwiek manewru. Oczywiście było to hamowanie, ale on uderzył nas w bok. No i niefortunnie oczywiście auto y, przekoziołkowało przez cały rów.
Obie panie, które jechały niewielkim autem, są poturbowane. Mocno ucierpiał samochód. Takie wypadki zdarzają się. Tego z pewnością można było jednak uniknąć. Według poszkodowanej zwierzęta, które przebiegały przez drogę, a po jeleniach były jeszcze dziki, wypłoszyła z lasu nagonka zorganizowanego tuż przy drodze polowania.
Jeżeli się coś robi na taką skalę, że wypłasza się takie zwierzęta i to tak duże, bo on miał około stu osiemdziesięciu kilogramów, ktoś musi za to odpowiedzialność wziąć.
Będziemy to sprawdzać, będziemy ustalać, czy w ogóle zostały zachowane wszelkie procedury związane z polowaniem na dzikie zwierzęta i przyjrzymy się tej całej sprawie.
To nie będzie dla policji prosta sprawa. Nie wiadomo, czy uda się udowodnić związek polowania z wypadkiem. Trzeba jednak wszystko sprawdzić, bo są dwie poszkodowane osoby, rozbity samochód i z pewnością nie jest to wina kierowcy auta. Dariusz Łapiński, Fakty.